No to zabieram się za składanie nowej dmuchawy od Cifarelli, model BL1200, najmocniejsza dmuchawa Cifarelli, model konkurencyjny do Stihla Br800 oraz Echo PB-8010. Trzymajcie kciuki, żebym nic nie połamał i wszystko się udało poskładać. Maszyna odpakowana. Tak się prezentuje. Bardzo ładny kolor. Rura gięta, tuba, opaski, manetka gazu, klucz do skręcania, śruby do montażu kolanka, instrukcja. Piękna maszyna. Maszyna zmontowana. Tak się prezentuje. Tuby poskręcane. Już nawet zatankowana. Zaraz odpalamy.